Nasze Zielątkowo liczy 84 mieszkańców. Jest to skromne sołectwo, nie mamy tam nic, nie mamy kościoła, nie mamy sklepów. Jest po prostu oddzielnym, tak na uboczu sołectwem, dlatego uważamy, że jest taką małą wyspą, zieloną wyspą. Sama nazwa mówi o tym, Zielątkowo. W 2019 zostałam sołtysem i przede wszystkim moim pierwszym takim założeniem było zjednoczyć mieszkańców. Zjednoczyłam mieszkańców, no ale do tego też potrzeba było miejsca do tego, żeby zjednoczyć, bo mieliśmy pole zarośnięte akacjami. Na dzień dzisiejszy mamy najpiękniejszy plac rekreacyjny tu w okolicy. Udało się pozyskać pieniążki z budżetu gminy, z sołectwa i z Urzędu Marszałkowskiego. I powstał dzięki temu piękny plac rekreacyjny. My co roku organizujemy różne atrakcje dla młodzieży, dla dzieci, dlatego bardzo dużo młodzieży mamy nie tylko z Zielątkowa, ale też z okolicznych miejscowości. Robimy co środę warsztaty rękodzieła, spotkania integracyjne, czyli podchody na przykład dla dzieci, zawody sportowe. Zapraszamy też gości różnych, jak teatrzyki. Każdego dnia się pomysły rodzą, co możemy robić na takiej wsi i uważam, że też dużo rzeczy można zrobić bez pieniędzy. Wystarczy organizacja, dobra organizacja, zwołanie wioski, każdy przynosi coś ze sobą i można zrobić dużo. Wjeżdżając do Zielątkowa mamy napis drewniany i dwa piękne jelonki białe. To jest też coś innego niż na każdych wsiach. Chciałam też pokazać, że z niczego można coś zrobić. Są to figurki wykonywane ręcznie, po prostu ze starych desek. I tu możemy też pokazać, że za darmo możemy coś pięknego zrobić, a efektownie to wygląda i przyciąga to też innych okolicznych mieszkańców i osoby, które tutaj przyjeżdżają i obserwują wioskę i patrzą, jak to fajnie jest zrobione i też my jako wioska pokazujemy innym wioskom, że można dużo zrobić. Jeżeli byśmy wygrali, na pewno byśmy się tym szczycili, wiadomo, najpiękniejsza wioska. Planujemy zbudować wiatę biesiadną, taką ładną, z prawdziwego drewna, żeby to miało wygląd ładny i tam będziemy jednoczyć dalej mieszkańców, jak to do tej pory robimy.